Szwerd ogólnie dobre, dobre szoty robi.
Ale mówiłem ci przecież, żebyś kurwa sam, sam coś ustalasz, a później chcesz to łamać.
Nie matka, tylko mamusia, kurwa.
Ale to ustalaliśmy z poprzednimi.
No ale z tym też tak samo jest.
Dobra, dawaj. <laughs> Dawaj mi kurwa tą mapę i powiedz, jak ją mam grać.
Zaraz, zaraz ci dam. Dwóch. Mnie dojeżdża od prawej pewnie. Ja lewo patrzę.
Mhm.
Nikt ci nie dojeżdża.
Twitch. Zobaczmy, co piszą u Smerfa na czacie.
Obalony.
A nie, Bary ma streama, Barego.
No, ma. Plecy kurwa, ciężarówka! Fuck you!
O, a powiedz, co chciałeś powiedzieć.
A powiedz, no właśnie, powiedz, no. Bo ja za pięć dych miałem dostać.
Smerf, powiedz to, co zawsze
Ła, ty kurwo, przejechał mnie. Dobra, wrócę.
No chuj ci na kurwę, gościu!
Nie, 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 mówiłeś coś innego. <laughs> Mówiłeś coś innego, Smerf zawsze.
Smerf.
Smerf, co zawsze mówisz, jak cię rozjedzie auto w grze?
No nie wiem, kurwa!
Nie, no inne, inne. Takie słowo na...
Nie wiem, kurwa.
Takie słowo, które jest yy, ciemne.
Taki N-word.
On N-word on mówi, kurwa, jak ten, jak padnie, bez streama?
No.
Serio?
No.
A, ale ty, jest, ale ty jesteś, ty jesteś, ty jesteś kurwą, Smerf.
Dobra, cicho, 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 bo
Leci.
No dobra, mów, mów. Nie no, Smerf, dobra, nie będę ukrywał, nie jestem najlepszy w tę grę. Nie gram długo i potrafię się wyjebać na starcie. Przepraszam, kurwa. Nie chcesz, to ze mną nie graj, kurwa. Zagram sobie z kreatywnym, bo to jest kolega, nieważne czy idzie dobrze, czy źle. Wiesz, o co chodzi?
Kurwa.
Bary, czyli grasz jak Smerf, nie przejmuj się.
Ale ten...
No i widzisz, kurwa. Bary, daj I D na koszulkę.
Ej, kreatywny.
No.
Kurwa.
Rest, Rest in Peace to się nazywa. I to jest D J, D J Screw. Nie wiem, czy wiecie, kto to jest D J Screw, ale to jest taka bardzo ważna postać, kurwa, w hip-hopie.
No pompuj za ucho, co chcesz.
Atencja to synonim koleżeństwa, kreatywny?
Oła.
Eee. Atencjuszem to jest twoja matka, bo dzwoni do mnie codziennie wieczorem, żeby...
Au, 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 au.
Zabolało.
A nie, nie, no właśnie, właśnie ani trochę, no. Tylko to już jest troszeczkę nudne, no.
Mniej więcej. Przepraszam.
Ile ważysz?
Dobra, No, boję się, że tak też się będzie musiał skończyć, bo ja to już zdeklasuję tu.
Z osiemdziesiąt cztery kilo?
Dobra, to co następny?
Tak. Yy,
No, Ruxo, wiesz co, bo ja gadałem z Linshi. To jest koniec kanału Mama Barego, kończy twój kanał. Ile... Eee, ziomeczku, ile ważysz, ile bierzysz? sto czterdzieści. Eee, mościutko, ziomek do ciebie. Mocno, nie? Ten.
Ty!
Tak.
Swoją drogą bardzo dobry beat, tak w ogóle w tle.
Tak, tak.
No, tak bez żartów. Ale w ogóle bym tego na nie
Polskie szare bloki, to właśnie my mieliśmy ciężkie życie. YouTube money.
No przepraszam, dla mnie każdy polski rap, przepraszam, nie każdy.
Dobra, teraz się wkurwiłem, nie? Teraz to się wkurwiłem ja. Teraz to się wkurwiłem. Ech. Ech. Hmm. Kurwa, Mandzio, chamie, kurwa prostaku. Dobra, już nie tak. Zbyt grubo. Surfer. Surfer, kurwa, Mandziu, na twoich włosach jest, a ty będziesz pierdolił coś o polskim rapie.
Ale znacząca większość polskiego rapu brzmi w ten sposób.
Dobra, ja...
Hajsownicy, proszę, zróbcie to.
<laughs> Dobra.
Co to za dzban śpiewa? Dobra, Smurf, kurwa. Ee, Fame M M A siedem. You know I'm gonna fight with a Smurf T V. Ta, na, P- na P G A sobie wyjaśnimy ze Smurfem, kurwa, będę mu maseczki robił.
Brat za bratem tutaj staje, więc się do nas nie nadajesz. Palisz brata, podaj dalej, nikt nie mówi, ja nie palę. Żadna kurwa tarantula, w sercu tylko biała wdowa. Żaden fake się tu nie buja, od prędkości boli głowa. Nie obchodzi mnie co powiesz, bo i tak nie
Ta, zaraz odpalę, odpalę nutę tego Smurfa. To jest dobrze, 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 dobrze. Czy ja sitting? Witam wszystkich.
Dzisiaj śpiewana historia niesłychana o losach
Sara już nie jest taka sama, żeby się pokazać.
Wiele różnych ekip przeżył w swoim życiu.
Bo nie, bo nie mam już czarnego ryja.
Wiele dni, miesięcy przesiedział sam w kiczu. Dymy i rozróby to dla niego sens życia. Ma na swoim koncie liczne konwoje i odbicia. Robił dla Spadino i wyciągnął z tego morał, że nie będzie miał nic w życiu, jak nie będzie harował. Zmienił miasto i poleciał w narkotyki, bo nie jeden ćpun odda wszystko za zastrzyki. Z małego chłopca zaczął rodzić się mężczyzna. Kiedyś był klapkiem, teraz strach jest go wyzwać. Ma za sobą ludzi oraz on za ludźmi stoi. Narkotykowy biznes rozkręca się powoli. Zapierdalał za wszystkich, lecz to się już skończyło. Chyba go nie doceniłeś, panie Spadino.
Bo pewnie paruwa wbił wujek pisze Cio.
I moja puenta, słuchajcie mej nawiki, jebane zwierzęta. W innym miejscu jestem niż byłem lata temu, ale krok po kroku dotarłem tu samemu. Co moje to zabiorę, co twoje to szanuję, bo nawet kiedy tracę, to i tak coś zyskuję. Korzystam z chwili, buduję sławę ciągle, by zostało coś po mnie, gdy przeminę na dobre.
No i ten. No nie wiem, kuwa. No nie wiem, kuwa.
Taśma czyni zło, bo dobro czyni się z łatwością, a czyniąc zło, musisz liczyć się z przyszłością. Będziesz milionerem albo będziesz długo siedział. Od jednego do drugiego jest bardzo wąski przedział. Dymy i przejazdy, to czeka L S P D.
Nie no, props, props Smer za nawikę.
Oni spać nie mogą, kiedy on spokojnie śni.
Zazdroszczę flow. Weź ten sobie.
Poglądają się za siebie, pozostaje im nadzieja.
Podaj, podaj.
Znowu rozjebany patrol taśma zrobił przejazd?
Mm.
Dał się już poznać jako człowiek pierdolnięcia.
Idę się przejść po pokoju.
Gdy wkracza do gry, to karetka przyjeżdża.
<laughs> Kurwa, muszę pochodzić. Nie, zazdroszczę Smurf flow ogólnie.
Pewność siebie to daje mu przewagę. Działa pod impulsem, na bok odstawia rozwagę.
Chciałem potrafić nagrywać takie piosenki jak G T A, dobre.
Bo na co mu rozwaga, która niszczy zabawę? Mają coś na niego, przygotują mu rozprawę? Twój jebany kurwą powstanie do walki. Tak łatwo się nie podda, nie wsadzicie go do klatki.
Siemano wszystkim, tu Smerf i moja puenta, słuchajcie mej nawiki, jebane zwierzęta. W innym miejscu jestem niż byłem lata temu, ale krok po kroku dotarłem tu samemu.
<laughs> Nie, nie będę słuchał o łapie, to było specjalnie do Smurfa.
Co moje to zabiorę, co twoje to szanuję, bo nawet kiedy tracę, to i tak coś zyskuję.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Korzystam z chwili, buduję sławę ciągle, by zostało coś po mnie, gdy przeminę na dobre.
Gdy przeminę na dobre. Fajna lożka. Wiem, bo moja.